Okej, witam, gram w Bed Wars z 6 osób, które były, zostały 4. Ten serwer umiera, choć jest tutaj 245 osób, nie umiem mówić, 245. Ten typ już na mnie idzie. Wydaje mi się, że to jest blisko mnie. Ale myliłem się. Nie był blisko mnie, był daleko. Ile on tego postawił? Bra! Bra. Wróć. Be gone. Okej. Świetny PvP. Pozdrawiam. Teraz musimy polecieć na green. Okej, teraz możemy iść na green. Więc gramy w Bed Wars, tak jak zawsze. Ten serwer umiera, ja nie wiem. Jest niby tak dużo osób, ale tak mało. Kiedyś to był peak, teraz to nie jest peak. Choć jest sobota, teraz powinno być tyle osób. Najmniej 400. Nie wiem, jeszcze gdzieś tak kilka miesięcy temu było po 1000, a teraz? Co się dzieje z tym serwerem? Co się dzieje? Ale trzeba dalej kontynuować granie. Może mnie nie zauważy. Po prostu nie daj mi zniszczyć, ok? Bądź niemiły. Bądź niemiły do ludzi. Moje wewnętrzne ja mi podpowiada, żebym był niemiły. Jestem. Trzeba się słuchać wewnętrznego ja. Nawet jeśli podpowiada ci źle. On ma rzeczy. Mogę się... Prawie spadłeś. Jak ty to zrobiłeś? Dobra, szybko kupimy jeszcze jedno. Nie kupimy jeszcze jednego TNT. Please, okej. Kupimy jeszcze jedno. Polecimy do niego jak najszybciej. Chyba że on poszedł na środek, to wtedy będzie problem. I chyba nie poszedł. Poleciał. Nie wiem. Hello. A wiesz, że nie masz beda. W jakim wszechświecie? W jakim wszechświecie? Co to był za hit? Miałeś jeden dobry hit! I tyle by po nim było. Tyle by po nim było. Be gone. <laughs> Rel. Dostałem komplement za skina. Dziękuję. Widzicie, są jeszcze dobrzy ludzie. Dostałem komplement za skina. To się nie zdarza, bo oglądają mego skina. Robiłem go sam.
Sam go robiłem. Może i ludzie, którzy mnie oglądają, nie chwalą mojego skina, ale chociaż randomowe osoby w internecie, które zaraz zabiję, są takie miłe, żeby mi to powiedzieć w twarz, jeszcze w twarz. Ja się zastanawiałem, czemu osoba mnie tak ogląda ciągle jakby what the heck. To było trochę dziwne, ale teraz już rozumiem. Teraz czuję się świetnie. Czułem się przed chwilą nieświetnie, ponieważ dostawałem ciągle puste hity, ale trzeba myśleć o tych pozytywnych rzeczach. Takich jak te. Straciłem tylko 3 serduszka, albo już mi się odrodziło, nie jestem pewien. O nie. O, nie umiem trafić. To był... Czasem brakuje mi miejsca na tym. Na touch... Nie, to nie jest touchpad. Nie używam laptopa już. To jest jakby takie coś na myszkę. Miałem to po prostu źle ustawione. Bo to ma poduszeczkę i ja chcę mieć tą poduszeczkę na boku, ponieważ to mi przeszkadza po prostu. Wolę ruszać całą ręką niż nadgarstkiem, ale muszę wyćwiczyć nadgarstek, okej. Mam strasznie mały nadgarstek. Widać moje kości. Jestem strasznie kościsty. Na szczęście w Minecrafcie tak nie jest. Mam kwadratową, piękną łapkę i tylko to się dla mnie liczy. Dziękuję, dziękuję za uwagę. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Idziemy na Patryka. Nie wiem kto to, ale chcę wiedzieć. Mogłem iść na diamenty w sumie. Po co komu diamenty? Diamenty są tylko dla ludzi, którzy ich potrzebują. Brawo. Popisałeś się. Imagine nie umieć trafić fireballem albo nie umieć się budować. Prawie spadłem. Spadłem. Daję mu szansę. Po prostu czasem każdy potrzebuje drugiej szansy. Ja teraz temu typowi daję szansę, ponieważ szanse są istotne. Bo to jest szansa. Szansa na słuch. Nie oglądam tego serialu, ale śmieszny jest na 100%. Proszę nie podchodź. Proszę nie podchodź. Nie rób tego sobie. W jakim wszechświecie? Czekaj. Posłuchaj. Chwila. Dziękuję. Łatwo. <laughs> Jestem okropnym człowiekiem, ale tak zostanie. To była jego wina, że nie posłuchał. Mógł mi zniszczyć tego beda. On mi go zniszczył. Ja nie dostałem powiadomienia. <laughs> No i po co mam żyć? Po co to komu? On żyje! Mam dość. On ma full HP.
Mam dość. Życie jest niesprawiedliwe. Potrzebuję diamentów. Spoko. Idziemy zabić tą osobę. Szybko. <laughs> Nie jestem taki, będę teraz uciekał przez całą mapę. Ponieważ ten typ chce mnie zabić. Nie wiadomo jak i kiedy mi zniszczył tego beda. Na czacie nie piszę w ogóle. Mhm. <laughs> Nie przejmujemy się zdaniem innych osób. Ten typ nam nie idzie. Okej. Okay. Spada do Voida. Czyli można powiedzieć, że go pokonałem. W jakiś mój specjalny sposób. Mhm. Dobra. Teraz szybko tam. Na Tymcio. Serio, Tymcio? Serio? Serio, Tymcio? Jaki niemiły. Zamiast zostawić Velorę, która mnie skomplementowała. Nie. Potrzebowałem tego jednego diamenta. Ja po prostu się odsunę. Miałeś fireballa, ale nim nie trafiłeś. Bo jesteś świetnym graczem. Serio? Zabił na... Mam dowód. Niemiły gracz. Jestem dobrym człowiekiem. Mhm. Help op. Tymek był niemiły. Dobra, oni niech się biją. Ja polecam tego typa. On mnie widzi. Ja go nie. Mhm. Nieważne. Nieistotne. Okej, prawie spadłem. I łatwo. <laughs> Mam dwa szmaragdy. Nie podoba mi się, że jest tego taka mała ilość. Ale muszę z tym przeżyć. Dobra, to odłożymy. Już nie wiem, po co odkładam rzeczy, skoro i tak jestem na... Okej, zostałem tylko ja i Tymcio Lix. <laughs> Musimy po prostu zabić go, żeby zwrócić... Nie wiem co, ale coś na pewno. To leci do montażu. A, ha, ha, ha. O mój bo... <laughs> Umarłbym! Co to było? Jestem po prostu zbudowany inaczej. Zbudowany inaczej. Podoba mi się to, to jest świetne niebo, by the way. Stworzyli to specjalnie tak, że po prostu tu zawsze jest ciemno. A nieistotne. Nie umiem, okej. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba. Jak spotkacie Velorę, powiedzcie jej, że ją I avenged her, ponieważ nie wiem, jak to jest po polsku. Bye!